Dzień dobry Państwu. Mówiłem w ostatnim odcinku, jakie gry będę nagrywał. Pierwszą grą będzie Wiktor Wiewióra. Tutaj możemy sobie wybrać rozdzielczość i takie tam. Jest też strona www, którą na pewno odwiedzimy, ale to w następnym odcinku. Teraz zajmiemy się tym. Egmont Polska. Coś tam takie gówno. Dobra. No już jest.
Ustawienia 3D. Wyjście, wyjście, start, wyjście, wyjście, ustawienia 3, wyjście, start gry.
Dobra. Ustawienia 3D, jakbym miał okulary 3D, ale nie mam. Powiem Państwu, że dzisiaj postaram się przejść może jeden, może dwa poziomy.
Start gry.
A jest ich ogólnie 6. Króciutkie 6 poziomów. Myślę, że w dwóch, trzech odcinkach powinienem się zmieścić. A więc tak, no najpierw oczywiście Wenecja. No nie wiem, czy mi się uda dzisiaj zrobić dwa odcinki. Postaram się. Najpierw Wenecja.
Wiktorze, Markusie, przyjmijcie podziękowania za odzyskanie cennych monet oraz pierścienia
Nie będziemy go słuchać. Nie, nie. Nikt nam nie będzie mówił. O, tu jest zarąbista animacja. O właśnie, w tym poziomie będziemy zapieprzać fajnym kabrioletem. Tym, co jest tutaj właśnie na obrazku. Dobrze.
Muszę odnaleźć na którym odbywa się bal.
Jesteśmy. Dobra, dobra.
Strzałki z balonikami wskazują mi drogę.
Tutaj się tym oczywiście klawiszami chodzi. Nie da się zmienić sterowania. S i X się naparza. To jest oczywiście bardzo fajne. Jak w grze nie ma naparzania, no to jest do dupy.
O! Muszę uważać na opary wylatujące ze studzienek.
Oczywiście skakanie spacją.
Muszę jakoś przedostać się dalej. Poczekam na gondoliera. Tym razem mi się nie udało, ale spróbuję jeszcze raz.
Widzieliście? Jaki debil. No, patrzcie, odpłynął mi w ostatnim... Kurde, no to debil. W ostatnim momencie mi musiał odpłynąć. Teraz muszę na niego czekać. Widzicie oprawę muzyczną, która jest fenomenalna. Normalnie Eminem. I...
Dzień dobry.
Jest!
Mogę zabrać się z panem? Witaj, turysto. Zapraszam serdecznie na moją gondolę.
Nie będę teraz już...
Muszę przedostać się dalej. A skończył mi się chodnik. Nie ma problemu, chętnie cię podwiozę.
Nie będę dużo gadał, bo w tej grze także cały czas jest muzyka i cały czas ktoś coś gada, więc ja tutaj nie będę... Dobra. Idziemy.
Nocniczek i już idę cię myć, bo musimy główkę umyć, bo już masz brudne włoski.
O Jezu. Jedna z rzeczy, które mnie tutaj wkurzają, że w niektórych fragmentach gry są jakieś porypane informacje, które gówno mnie interesują.
Muszę jakoś przedostać się dalej. Poczekam na gondoliera.
No, grafika jest jak jest. Nieświetna. No, ale nie można narzekać. O.
Dzień dobry. Wszędzie woda w tej Wenecji. Ciężko się przedostać. Masz rację, ale zawsze możesz skorzystać z naszej pomocy. Widzę, że gondole są tutaj tak samo popularne jak u nas taksówki. Faktycznie, to bardzo dobre porównanie.
To bym się uniosła honorem.
Okazało się, że wcale nie mamy wbijać na tą gondolę. Ojej. Tylko mamy iść dalej. Ojej.
Tym razem mi się nie udało, ale spróbuję jeszcze raz.
<laughs> Zobaczymy, może mi się teraz uda. Może mnie nie zabije.
Tym razem mi się nie udało, ale spróbuję jeszcze raz.
No ja pierdzielę.
Tym razem mi się nie udało, ale spróbuję jeszcze raz.
No ja pierdzielę, przechodzę koło tego, a to mi pokazuje, jakbym przyszedł akurat dokładnie w to miejsce. No, są takie błędy w tej grze, ale cóż można oczekiwać. Kupiłem tą grę w gazecie, a i tak nie spodziewałem się, że kuźwa, że będzie taka dobra.
Tym razem mi się nie udało, ale spróbuję jeszcze raz.
To jest taka jedna z najbanalniejszych gier, jakiem kiedykolwiek widziałem. Jest.
Muszę jakoś przedostać się dalej. Poczekam na gondoliera.
Dzień dobry. Bardzo mnie interesują gondole. Czy może mi pan opowiedzieć trochę o nich?
O, kolejna historyjka.
O, chłopcze, mógłbym o nich opowiadać przez cały dzień. Naprawdę? Tak. Jestem już czwartym gondolierem w naszej rodzinie. Mój pradziadek był gondolierem, po nim mój dziadek zajmował się tym fachem, następnie mój ojciec przewoził ludzi na drugi brzeg. Teraz ja dostąpiłem tego zaszczytu. No i popatrz na moją gondolę. Czyż nie jest przepiękna?
No. No, jest zarąbista.
To koniec zabawy. Gdzie wlewasz? Nie wolno tam wlewać wody.
Ej!
To jest B.
Debilu!
Siadaj. Słyszałaś? Siadaj.
Debilu!
Nie wolno? Ściśle zrobiłaś, tak?
Hmm?
To rewelacja po prostu. Nie wlewaj tam wody.
Fuck? Motherfuck? <laughs> Widzieliście to? Ja pierdzielę. Okazało się, że źle poszłem. Dobra, no myślę, że odcinek dobiega końca. Jednak drugiego levela już na pewno nie uda mi się zrobić. Nie ma szans.
Witam serdecznie na wielkim balu karnawałowym.
O. No i myślę, że na tym balu zakończymy nasz odcinek.
Czeka nas wieczór pełen wrażeń i wspaniałej zabawy.
Do widzenia.